Nowy 2025 bądź zawsze miły i uśmiechnięty. Spokój i pokój szerz w świecie całym, na zawsze trwały. Zdrowiem i szczęściem obdaruj szczodrze, żeby się żyło pewnie i dobrze. Zadowolenie zaś rzeką płynie w każdej rodzinie. Ciepłą miłością pojednaj ludzi, niech w każdych sercach wiarę obudzi, bo kiedy jedność mieszka w narodzie, żyjemy w zgodzie. Życzę mnóstwa nowych inspiracji, sukcesów i spełnienia marzeń. Szczęśliwego Nowego Roku!